Kroki żelaznych nóg dzwonią po bruku, ale to nie dźwięk marszu zwycięstwa, to stukot protezy. Archeolodzy znaleźli we włoskim miasteczku Capua żelazną nogę stworzoną nie dla ozdoby, lecz po to, by ponownie stanąć na ziemi po bitwie. Ile bólu w każdym uderzeniu tych kroków i kto wykuł dla żołnierza nowe życie zamiast utraconej kończyny? Historycy pisali, weterani rzymskich legionów często wracali do domu okaleczeni. Polibiusz zaznaczał, że wojownicy nierzadko tracili ręce lub nogi w walce, zwłaszcza podczas walki wręcz mieczami i włóczniami. Co jednak zaskakujące, takich ludzi nie porzucano. Już w pierwszym wieku przed naszą erą państwo zaczęło przyznawać odszkodowania okaleczonym legionistom, a rzemieślnicy tworzyli dla nich pierwsze protezy, wykonane z metalu i drewna. Tak pojawił się termin prothesis, od greckiego dodanie. Oznaczał on nie tylko kawałek żelaza, lecz powrót do życia. Te wczesne protezy przypominały mechaniczne rzeźby. Brązowe palce, zawiasy połączone rzemieniami i drewniane rdzenie, by złagodzić uderzenie podczas chodzenia. Waga takiej nogi mogła dochodzić do 3 kg, prawie jak współczesny hełm bojowy. Wyobraź sobie ten obraz. Legionista, który stracił nogę w wojnie galijskiej, stoi na rozgrzanym kamieniu forum, słońce odbija się od polerowanego metalu, a każdy jego krok brzmi jak wyzwanie rzucone losowi. On znowu idzie. Niech powoli, niech z bólem, ale idzie. Jego żelazna noga nie tylko wspiera ciało, staje się symbolem woli. Zgodnie z rzymskimi inskrypcjami okaleczeni żołnierze mogli otrzymać działkę ziemi lub emeryturę, praemia militiae. Nie wszyscy jednak zadowalali się spokojem. Wielu, mimo kalectwa, wracało do służby. Na tyły, do straży, do administracji obozów. Jedna ze znalezionych w prowincji Brytania inskrypcji wspomina wojownika, który po amputacji służył jako skryba. Nie mógł walczyć mieczem, za to pisał raporty dla całego legionu. Archeolodzy znaleźli szczątki kilku metalowych kończyn, ale to właśnie znalezisko z Kapui, tak zwana noga kapuańska, stało się symbolem starożytnej inżynierii rzymskiej. Datowana jest na około I wiek przed naszą erą i została odkryta w grobowcu mężczyzny w średnim wieku. Z rozmiarów i kształtu wynika, nogę wykonano na zamówienie, pod konkretną osobę. Metal został nałożony na drewnianą podstawę i przymocowany skórzanymi paskami. System prymitywny, lecz zaskakująco precyzyjny. Była to epoka, gdy metal mógł być zimny, lecz ludzkość gorąca. Gdy inżynieria służyła nie broni, lecz nadziei. I jeśli w naszych czasach proteza to kwestia techniki, to dla Rzymian była to kwestia honoru, bo wojownik, który stracił kończynę w walce o Rzym, nie powinien był stać się ani nędzarzem, ani inwalidą, ani zapomnianym.
Mimo wszystko nasuwa się pytanie, skąd w społeczeństwie, które ceniło siłę i doskonałość ciała, wzięła się gotowość do pomagania okaleczonym? Co sprawiło, że Rzym uznał wartość tych, którzy nie mogli już walczyć, ale wciąż mogli być częścią imperium? Wszystko zaczęło się od wojny, która zmieniła samo pojmowanie ciała i obowiązku. Po II wojnie punickiej, w połowie II wieku przed naszą erą, Rzym stanął w obliczu nowego rodzaju strat. Nie śmierci, lecz okaleczających ran. Polibiusz pisał, że po bitwach pod Kannami i pod Zamą tysiące wojowników pozostało bez rąk, nóg i oczu. Ci ludzie nie mogli już stać w szeregu, ale w ich piersiach nadal biło serce legionisty, a państwo nie mogło pozwolić, aby takie serca gniły w nędzy. Rzymianie stworzyli specjalny system wsparcia dla weteranów, Colonia Veteranorum, osady dla byłych wojowników. Tam otrzymywali ziemię, dom i prawo do życia bez jałmużny. Ale dla tych, którzy stracili kończyny, to było za mało. Jak wspominał Liwiusz, weterani, którzy odnieśli ciężkie rany, domagali się nie litości, lecz możliwości pracy. I wtedy kowale i rzemieślnicy zaczęli wynajdować to, co dziś nazywamy inżynierią medyczną. Wizerunek jednego z takich mistrzów zachował się na płaskorzeźbie z Ostii. Człowiek w krótkiej tunice, trzymający młot i piłę, pracuje nad metalowym elementem przypominającym staw. Ci mistrzowie nazywali się fabri, inżynierowie i rzemieślnicy zdolni naprawiać nie tylko katapulty, ale i człowieka. Nie mieli wykształcenia medycznego w nowoczesnym sensie, ale posiadali to, co Rzymianie nazywali ars, sztukę zrodzoną z doświadczenia i obserwacji. Można prawie usłyszeć, jak w warsztacie pachnie węglem i olejem, jak iskry lecą od kowadła, a za ścianą ktoś przymierza nową nogę, ostrożnie stąpając po kamieniu. W tym dźwięku przejście od wojownika do mistrza, od wojny do życia. Każde uderzenie młota to nie tylko dźwięk metalu, to rytm odrodzenia. Jeden z najbardziej znanych przykładów proteza ręki znaleziona w grobowcu w Altheim w prowincji germańskiej. Należała prawdopodobnie do weterana wojsk pomocniczych służącego za Augusta. Archeolodzy ustalili. Konstrukcja obejmowała brązową osłonę, skórzane paski i zawias pozwalający zginać palce. To już nie prymitywna kula, to mechanizm przemyślany z inżynieryjną precyzją. Takie urządzenie mogło kosztować drogo, według historyków równowartość miesięcznego żołdu centuriona. Ale weterani mający wsparcie państwowe mogli sobie na to pozwolić. Dla Rzymu nie była to dobroczynność, lecz inwestycja, bo każdy przywrócony do zdrowia weteran pozostawał przykładem dla nowych rekrutów. Imperium nie porzuca swoich. Rzymianie postrzegali ciało jako część machiny państwowej.
Jak pisał Cyceron, służba ojczyźnie wymaga wszystkich członków ciała, a jeśli jeden jest utracony, honor wymaga zastąpienia go sztuką. Właśnie tutaj rodzi się pojęcie, które można nazwać pierwszą medycyną wojskową.
W obozach obok kuźni działali uzdrowiciele, medici.
Byli to profesjonalni lekarze przydzieleni do legionów. Nie tylko opatrywali rany, ale i konsultowali mistrzów tworzących protezy, podpowiadając, jak rozłożyć obciążenie, by człowiek mógł chodzić. Termin medicus nie oznaczał chirurga w naszym rozumieniu. Był to lekarz o szerokim profilu. Umiał zakładać szwy, przypalać rany, a nawet amputować kończyny. W traktacie Celsusa De Medicina szczegółowo opisano, jak dokładnie przeprowadzano takie operacje. Celsus radził amputować nie bliżej niż na dwa palce od zdrowej tkanki, aby można było nałożyć płat skóry, a później przymocować do niego sztuczną nogę. Prawie 2000 lat później archeolodzy znajdują ślady tych interwencji. Równe cięcia kości, ślady po brązowych narzędziach. To dowody na to, że chirurgia rzymska nie była barbarzyństwem, lecz systemem. Każdy krok w niej miał sens.
A teraz wyobraź sobie, legionista, który wczoraj leżał w lazarecie, dziś robi pierwsze kroki na drewnianej nodze. Jego ciało drży z bólu, pot kapie na ziemię, ale on idzie. Jego bracia broni stoją w szeregu i milcząco patrzą. Nie żałują go, zazdroszczą mu odwagi. Bo on udowodnił, nawet tracąc ciało, można pozostać żołnierzem. Ta idea stanie się fundamentem rzymskiej tożsamości, wiary w siłę woli nad ciałem. Ale przed tymi żelaznymi ludźmi było jeszcze jedno wyzwanie. Musieli nie tylko stać, ale znowu walczyć. I wtedy metal stał się częścią wojny. Pierwsze, co słyszał weteran wracający do służby z żelazną nogą, to nie aplauz, lecz stukot bębna. Rytm marszu, który wymagał równego kroku, ale jego krok brzmiał inaczej. Jedno uderzenie – skóra, drugie – metal. Ten dźwięk zdradzał go, czynił go obcym wśród swoich, a jednak w armii rzymskiej nie istniało słowo inwalida, tylko miles, wojownik. Jeśli mogłeś utrzymać szyk, znaczy, że żyjesz. Historycy zauważają, że do I wieku naszej ery w niektórych legionach zaczęli pojawiać się weterani z protezami, wykonujący zadania poza linią frontu. Stawiano ich do ochrony magazynów, do centrów dowodzenia, do służb łączności. Pliniusz Starszy pisał, że tacy ludzie nierzadko wykazywali nie mniej męstwa niż żołnierze bojowi, ponieważ walczyli nie ciałem, lecz wolą. Ich przykład wykorzystywano do wychowywania młodych rekrutów, aby pokazać, strach to nie odcięta noga, lecz utracona determinacja.
Metalowe kończyny stawały się częścią nowej kultury wojskowej. W przeciwieństwie do współczesnego świata, gdzie rana to koniec kariery, w Rzymie przekształcała się ona w dowód męstwa. Stąd wzięło się wyrażenie cicatrix gloriae, blizna honoru. Utrata ręki lub nogi mogła nawet podnieść status weterana, jeśli przeżył on bitwę, broniąc sztandaru legionu. Inżynierowie i lekarze zaczęli udoskonalać konstrukcje.
Kowale zaczęli używać brązu zamiast czystego żelaza. Był lżejszy i nie rdzewiał. W zawiasy wkładano skórzane podkładki, aby zmniejszyć tarcie. Czasami rzemieślnicy wbudowywali w protezę ruchome palce, sterowane skórzanymi cięgnami. Wszystko to tworzono ręcznie, pod konkretną osobę. Każda noga, każda ręka, jak dzieło sztuki. W tych szczegółach inżynieria rzymska przejawiała się nie mniej niż w budowie akweduktów, bo zasady są te same: równowaga, obciążenie, sprężystość. Znaleziska archeologiczne z Pompei pokazują warsztaty, gdzie obok brązowych posągów leżały półfabrykaty ludzkich stawów. Nie było to przypadkowe sąsiedztwo. Rzeźbiarze i kowale używali tych samych metod, aby odtwarzać idealne formy. Termin, który dokładnie opisuje to zjawisko, to opus. W Rzymie nazywano nim każde wielkie dzieło: świątynię, fresk czy broń. Ale kiedy kowal wykuwał nogę dla weterana, on również tworzył opus. Pracę, w której łączyły się metal i los. Nie było to tylko rzemiosło, lecz służba.
Rzymianie wierzyli, że ciało to świątynia ducha i jeśli świątynia jest uszkodzona, należy ją odbudować. Tak kształtowała się filozofia stoicorum, wytrwałości w obliczu cierpienia. Stoicy uczyli, że ból to próba, a nie wyrok. Seneka pisał, że męstwo przejawia się nie w tym, by nie cierpieć, lecz w tym, by cierpieć godnie. I wojownicy z protezami stawali się żywymi przykładami tej filozofii. Na polu bitwy nie zawsze dzierżyli broń, ale ich obecność miała znaczenie. Jeden weteran z brązową ręką mógł zainspirować całą kohortę. Kiedy wychodził na zbiórkę, słońce odbijało się od metalu, a młodzi żołnierze widzieli w nim nie kalectwo, lecz blask honoru. Ten blask zastępował słowa. Archeologiczne dowody wskazują, że niektóre protezy były zdobione grawerunkami, wzorami, literami, symbolami legionów. Być może był to sposób na przywrócenie ciału indywidualności, uczynienie metalu częścią siebie. W jednym znalezionym fragmencie widać łacińskie słowo spes, nadzieja.
Metal, na którym wygrawerowano to słowo, przechowywał więcej niż ciało. Przechowywał sens. Wielu historyków spiera się, jak masowe było to zjawisko. Jedni uważają, że protezy były rzadkością i przywilejem bogatych weteranów. Inni, opierając się na inskrypcjach epigraficznych i listach inwentarzowych, twierdzą, że już za Augusta istniały warsztaty wojskowe, gdzie tworzono podobne urządzenia dla rannych. Prawdopodobnie prawda leży gdzieś pośrodku. Znamienici wojownicy mieli skomplikowane konstrukcje. Prości, drewniane kule obciągnięte skórą, ale idea była jedna. Nawet po utracie ciała człowiek pozostawał częścią armii. Za czasów Trajana na początku II wieku rzymska medycyna osiągnęła szczególny rozkwit. Pojawiły się szpitale polowe, valetudinaria. Te lazarety obozowe miały oddzielne pomieszczenia do długotrwałego leczenia. Tam medycy i fabri pracowali razem, tworząc dla weteranów nowe kończyny. Była to fabryka odrodzenia, gdzie metal przekształcał się w przedłużenie ciała.
Tak narodziła się legenda o żelaznych ludziach, tych, którzy przeżyli miecz, ale się nie poddali. I choć historie o nich rzadko trafiały do kronik, ich kroki słychać było w każdym obozie. Ich stukot po kamieniu przypominał młodym żołnierzom: ból mija, a honor pozostaje. Ale wszystko się zmieni, gdy imperium zmierzy się z nowym rodzajem wojny. Takiej, gdzie rany przestaną być symbolem męstwa i staną się dowodem bezwzględności samego systemu. Kiedy Rzym wkroczył w erę niekończących się wojen granicznych, metal na ciałach weteranów stał się nie tylko symbolem siły, przekształcił się w znak wyczerpania imperium. Trzecie stulecie naszej ery przyniosło nowe wojny, nie o sławę, lecz o przetrwanie. Północne prowincje płonęły, legiony walczyły z Germanami i Sarmatami, a wojskowych lekarzy brakowało nawet do opatrunków. Tacyt pisał, że w niektórych obozach dziesiątki wojowników leżały bez nóg i rąk, ale nikt nie śmiał narzekać. Wojna nie czekała, aż człowiek dojdzie do siebie.
Po prostu szła dalej. Niemniej jednak, nawet w tym mrocznym wieku rzymska inżynieria nie zniknęła. W obozach nad Dunajem i Renem archeolodzy znajdują fragmenty protez. Brązowe klamry, fragmenty pasków, pierścienie łączące. Wszystko to świadczy o istnieniu stałych warsztatów przy garnizonach. Tam pracowali kowale i medycy ramię w ramię, tworząc nowe kończyny dla tych, którzy wracali z frontu. Ci ludzie mieli jedno wspólne imię – restituti, czyli przywróceni. Jeden z terminów, który pojawił się w tym okresie, to lorica humana. Tak nazywano urządzenia wzmacniające ciało wojownika po ranach. Brązowe taśmy stabilizowały kręgosłup, żelazne ramy zastępowały kości udowe. To już nie była zwykła proteza. To był egzoszkielet swoich czasów, być może surowy i ciężki, ale pozwalający człowiekowi poruszać się, stać, służyć. Obraz tamtych lat to nie blask forów, lecz zapach metalu i potu.
W ciszy szpitali słychać skrzyp rzemieni, zgrzyt piły, głuchy stuk, gdy lekarze mocują do kości nowy element. Rzymskie miłosierdzie było żelazne jak samo imperium. Nie pieściło, wymagało cierpienia. Ale właśnie to sprawiło, że Rzymianie byli tak długo niezwyciężeni. Utrata kończyny nie była uważana za koniec. Jeśli człowiek mógł trzymać włócznię jedną ręką lub stać na jednej nodze, nadal był żołnierzem. Dowódcy, tacy jak Septymiusz Sewer, zachęcali takich weteranów. Stawali się instruktorami w obozach szkoleniowych, symbolami niezłomności. Czasami powierzano im ochronę sztandarów, znaków legionów. Była to najwyższa forma zaufania. Historycy zauważają, w tym czasie medycyna nie mogła już sobie radzić bez systemowego wsparcia. Pojawiły się pierwsze formy wojennego protezowania. W niektórych prowincjach, na przykład w Panonii, państwo nawet finansowało specjalne kuźnie. Na znalezionych płytach spotyka się napisy takie jak Officina Medica, warsztat medyczny.
Tam, gdzie wcześniej naprawiano katapulty, teraz przywracano ludzi.
Jednak nie wszyscy widzieli w tym bohaterstwo. Senatorowie narzekali, że weterani z kalectwem stali się przypomnieniem o nadmiernej cenie wojny. Według Diona Kasjusza w Rzymie coraz częściej można było widzieć ludzi, których ciała spięte były miedzią, jak posągi, ale ich oczy były puste. To zdanie to nie tylko opis, to diagnoza epoki. Imperium kuło protezy szybciej niż kuło zwycięstwa. A jednak nawet w tej ciemności rzymska idea obowiązku nie gasła. Kiedy rannych nie można było już zwrócić do walki, powierzano im ochronę magazynów, koszar, więzień. Niektórzy otrzymywali stanowisko kustos, strażnik. Byli ostatnią linią porządku w świecie, gdzie wszystko się waliło. I jeśli ich kroki brzmiały ciężko, to nie był to szum żelaza, lecz echo uporu. W pamięci kulturowej tamtych lat pojawił się szczególny stosunek do ciała. Myśliciele zaczęli przedstawiać na mozaikach i posągach wojowników z metalowymi kończynami. Nie byli to nieszczęśni kalecy, lecz bohaterowie równi bogom. Jedna z takich mozaik została znaleziona w Antiochii. Mężczyzna w zbroi, opierający się na brązowej nodze, obok niego hełm i włócznia. Jego wzrok skierowany jest w górę, jakby był gotów do nowej bitwy. Ten obraz to manifest wiary w niezwyciężoność ludzkiego ducha. W tym samym czasie termin virtus, oznaczający męstwo, zyskał nowe brzmienie. Teraz męstwo to nie tylko zwycięstwo, ale i zdolność podniesienia się po porażce. Jak pisał historyk Eliusz Arystydes, ciało może być zranione, ale wola nie.
Archeologiczne znaleziska potwierdzają. Rzymianie zaczęli stosować nawet ołowiane wkładki w stawach, aby wzmocnić ruchomość. Niektórzy współcześni lekarze porównują te znaleziska do pierwowzorów implantów ortopedycznych. Był to wiek bólu, ale i wiek odkryć. I kiedy imperium zaczęło tracić terytoria, kiedy legiony się wycofywały, a miasta pustoszały, po drogach wciąż szli ludzie z żelaznymi rękami i brązowymi nogami.
Ich chód brzmiał głucho, ale pewnie. Nieśli nie sztandary, nieśli pamięć. Pamięć o czasach, gdy człowiek, tracąc ciało, nie tracił sensu. Ale Rzym czekała ostatnia transformacja. Kiedy miecze ucichną, a kuźnie zamilkną, pozostanie pytanie: po co to wszystko? Dla honoru? Dla obowiązku? Czy dla wiary w to, że człowiek jest zdolny stać się czymś więcej niż jego ciało? Czwarte stulecie naszej ery stało się czasem, kiedy Rzym jakby spojrzał na siebie w lustrze i zobaczył nie tylko żelazo, ale i blizny. Imperium jeszcze się trzymało, ale jego serce biło słabiej. Legiony już nie maszerowały, lecz wlokły się jak cienie. Weterani z metalowymi kończynami teraz wypełniali ulice miast, stając się żywymi kronikami wojen. Nazywano ich mutilati, okaleczeni, ale to słowo brzmiało nie jak obelga, lecz jak tytuł. Byli przypomnieniem. Cena wielkości zawsze jest płacona ciałem.
W tym okresie na arenach forum, w bazylikach, a nawet w świątyniach pojawiały się posągi wojowników z brązowymi rękami i nogami. Niektóre były wykonane z anatomiczną precyzją. Widoczne były stawy, zawiasy, ślady mocowania paskami. Ale najważniejsze – wyraz twarzy. To nie cierpienie, lecz spokój. Stoicy epoki Konstantyna pisali: ten, kto utracił część ciała dla obowiązku, niczego nie stracił. Była to filozofia akceptacji bólu jako części służby. Jednak w samym ustroju państwa zachodziły zmiany. Armia stawała się coraz mniej obywatelska, coraz bardziej najemna. Państwo nie mogło już sobie pozwolić na hojne emerytury i warsztaty dla każdego okaleczonego. Wtedy pojawiły się bractwa weteranów, samorządne wspólnoty, gdzie starzy żołnierze pomagali sobie nawzajem. Tam dzielono się nie tylko chlebem, ale i rzemiosłem. Kowale uczyli młodych wytwarzać protezy. Lekarze przekazywali wiedzę o opatrunkach i amputacjach. Termin opisujący ten proces to kollegium. Były to zrzeszenia podobne do gildii. Niektóre z nich specjalizowały się właśnie w pomocy weteranom. Znaleziska archeologiczne z Afryki i Sycylii wspominają o darowiznach na instrumenta ad corpus restituendum, narzędzia do odbudowy ciała.
Oznacza to, że nawet w okresach upadku Rzym zachował ideę. Człowiek zasługuje na bycie całością, nawet jeśli jego ciało jest zniszczone. W warsztatach używano wszystkiego, co było pod ręką. Brąz, żelazo, cyna, drewno, skóra, czasem nawet kości zwierząt. Protezy stawały się prostsze, bardziej surowe, ale nie znikały. Jeden znaleziony w Narbonie egzemplarz, drewniana noga wzmocniona żelaznym pierścieniem z otworami na paski, waga około 2 kg, niewygodna, ale pozwalająca chodzić. W epoce, gdy imperium się rozpadało, nawet taka możliwość, iść, była luksusem. Jeden z najbardziej wzruszających artefaktów archeologicznych tamtych lat, napis na nagrobku weterana w Arles. Stałem, gdy inni upadali.
Ani imienia, ani tytułów, tylko to zdanie. Być może należało do człowieka, który stał na metalowej nodze. Ten prosty napis stał się epitafium całego pokolenia.
Chrześcijaństwo, umacniające się w tym czasie, przyniosło nowe rozumienie cierpienia. Teraz ból fizyczny był postrzegany nie jako hańba, lecz jako oczyszczenie. Ranny wojownik mógł być bliżej świętości niż nieskazitelny patrycjusz. Na freskach późnorzymskich świątyń pojawiają się obrazy żołnierzy z zabandażowanymi rękami i nogami, symbole męstwa i poświęcenia. Rzym zmęczony wojną zaczął czcić nie zwycięzców, lecz tych, którzy przeżyli. Na tym tle protezowanie przestało być koniecznością wojskową i stało się aktem miłosierdzia. W klasztorach, które powstawały na ruinach starych koszar, mnisi lekarze kontynuowali dzieło medyków wojskowych. Używali starych narzędzi opisanych jeszcze przez Celsusa i robili najprostsze kule i podpory dla biedaków. W ten sposób wiedza nie umarła wraz z imperium, po prostu zmieniła formę.
Stopniowo legendy o żelaznych ludziach przekształciły się w przypowieści. W kronikach V wieku spotyka się opowieści o weteranach, których ciała częściowo z miedzi, a częściowo z męstwa. Historycy spierają się, na ile jest to metafora, ale jedno jest oczywiste. W zbiorowej pamięci Rzymu żelazo stało się synonimem ludzkiej wytrwałości. Ostatnie dziesięciolecia imperium były czasem niszczenia świata zewnętrznego i umacniania wewnętrznego. Ludzie tracili miasta, ale zachowywali zdolność do podnoszenia się. Proteza, choć surowa, skrzypiąca, ale własna, stawała się symbolem niezależności. Weteran z żelazną ręką nie prosił o łaskę. Po prostu kuł nowe życie, tak jak kiedyś kuł miecz. Kiedy w 476 roku Rzym upadł, w jego ruinach pozostały nie tylko kolumny i marmur, ale i fragmenty brązowych stawów, odłamki żelaznych podpór. Archeolodzy znajdują je i dziś, milczących świadków tego, że imperium mogło stracić wszystko, oprócz zdolności do powstawania.
I oto pytanie, które brzmi przez wieki. Co kierowało tymi ludźmi? Co zmuszało do podnoszenia się po tym, jak los zabierał nie tylko ciało, ale i imperium? Odpowiedź wciąż przed nami. W tym, co pozostanie z ich ducha, gdy metal ostygnie, a pamięć stanie się legendą. Kiedy świat rzymski zniknął, żelazo ostygło, ale pamięć nie zgasła. Z każdym wiekiem legendy o wojownikach z brązowymi nogami i żelaznymi rękami stawały się nie tylko historiami o rzemiośle. Były to lekcje człowieczeństwa. Archeolodzy, badając starożytne nekropolie, znajdują resztki tych protez i widzą w nich nie urządzenia techniczne, lecz symbol. Dowód na to, że człowiek zawsze próbował przekroczyć własną kruchość. Dla współczesnego naukowca każdy kawałek brązu to odpowiedź na pytanie, które zadawali sobie legioniści 2000 lat temu. Co to znaczy być człowiekiem, jeśli twoje ciało jest złamane? Rzymianie odpowiadali prosto. Znaczy kontynuować marsz. Ich żelazne nogi nie czyniły ich nadludźmi, jedynie przywracały im możliwość stania. Ale stać znaczy żyć. Dlatego ich dziedzictwo nie zniknęło. Zasady rozkładu obciążenia, połączenia przegubowe, nawet idea równoważenia ciężaru. Wszystko to stało się podstawą dla współczesnych protez. Każdy krok po asfalcie wykonany na bionicznej nodze odbija się echem po brukach starożytnej Kapui. Stamtąd, z żelaznego stuku o kamień, rozpoczęła się historia odbudowy człowieka. Filozofowie mówili: corpus perit, animus manet. Ciało ginie, duch pozostaje. I być może to jest główny sens całej rzymskiej idei. Przecież żelazne ręce i brązowe nogi były nie ozdobą wojny, lecz wyzwaniem rzuconym śmierci. Teraz, znając tę historię, warto zadać sobie pytanie: co czyni nas ludźmi? Całe ciało czy niezłomna wola? Żyjemy w świecie, gdzie technologia przywróciła możliwość chodzenia tym, którzy nie mogli, ale sama idea walki pozostała ta sama.
Człowiek z Kapui, stąpający na swojej żelaznej nodze po popiołach imperium, i człowiek dzisiaj stawiający pierwszy krok po amputacji, to ten sam człowiek, oddzielony nie czasem, lecz materiałem. I kiedy metal dzwoni pod stopami, przypomina: prawdziwa siła nie tkwi w brązie ani w stali. Ona jest w sercu, które nadal idzie, nawet gdy ziemia pod nim drży.